Siema, z tej strony Himeka. Witam Was bardzo serdecznie po raz pierwszy na moim kanale. W tym filmie jadę do Hiszpanii i mam ze sobą towarzysza <laughs> Mimi. No więc tak, no nie przedłużajmy. No więc jesteśmy już w hotelu. Jest godzina 23:47. A mi się wciąż nie chce spać. Tam w tle moja babcia. Babciu, przywitaj się.
Hello?
<laughs> No, jutro jedziemy na wycieczkę z taką inną grupą.
Na górę Montserrat z klasztorem.
No. Tak więc w następnych minutach tego filmu będą kolejne różne wycieczki i zobaczymy, co przyniosą kolejne dni. Tak jak przed chwilą było widać, się prezentował nasz drugi dzień w Barcelonie, w Hiszpanii. Jutro jedziemy do Sagrady Familii, a najbardziej się nie mogę w sumie doczekać zwiedzenia gotyckiej dzielnicy Barcelony. I teraz jest godzina 23, no więc idę spać. Do zobaczenia jutro.
Tak więc podsumowując dzisiejszy dzień, no było ciekawie, bo byliśmy właśnie w tej gotyckiej dzielnicy, na którą najbardziej czekałam. Byliśmy naokoło Sagrady Familii szliśmy. Byliśmy również na stadionie FC Barcelony Camp Nou i oglądaliśmy panoramę Barcelony z jakiegoś takiego wzgórza żydowskiego, z tego co wiem. I się dowiedzieliśmy, że tak właściwie to my nie przyjechaliśmy do Hiszpanii, my przyjechaliśmy do Katalonii. I to jest jakby autonomiczna wspólnota, jedna z autonomicznych wspólnot. Także jutro znowu jedziemy do Sagrady Familii, tym razem wchodzimy do środka. No, myślę, że będzie ciekawie i myślę i mam nadzieję, że uda mi się załatwić w końcu taką kartkę, bo miałam ją kupić, ale nie miałam dzisiaj czasu. A tutaj nasz towarzysz Mimi. Tak więc to już praktycznie koniec wycieczki. W sensie jutrzejszy dzień się liczy, ale my jutro tylko do Muzeum Salvadora Dali i o 14 musimy być na lotnisku. Więc w sumie to za dużo jutro nie zobaczymy. Ogólnie to dzisiaj byliśmy w Sagradzie Familii i w Parku Gaudiego.
Podobało mi się, aczkolwiek nie mój klimat, bo po pierwsze mi tak trochę nie po drodze z kościołami, a po drugie z secesją mam tak odrobinkę na pieńku. Ale na ogół fajnie było. Wczoraj byliśmy w tej gotyckiej dzielnicy, na którą tak czekałam. I oprócz tego na La Rambli, na Camp Nou, czyli tym stadionie Barcelony. I się dowiedzieliśmy właśnie, chociaż to już mówiłam, że my wcale nie przyjechaliśmy do Hiszpanii. My przyjechaliśmy do Katalonii. Już to mówiłam, ale musiałam powiedzieć jeszcze raz, bo to jest tutaj dla lokalsów bardzo ważne, że to nie jest Hiszpania, to jest Katalonia. Także widzimy się jutro. Hej, tak więc notka ode mnie z połowy lipca, czyli obecnej mnie. I jak widać, już pofarbowałam włosy, co miałam w planie, odrosły mi też trochę. Ogólnie tamtego dnia nic ciekawego się nie działo, nie mam niestety niczego z lądowania, żadnego filmiku ani zdjęcia z lądowania z powrotem w Polsce. Tak więc to w sumie wszystko. Do zobaczenia niedługo. Pa, pa!